Głowa do góry. Podsiad, podsiad, większy podsiad. Hubert. Dobrze, tylko nie, po udzie pociągnij, przyciskaj barkami. O, ale dobrze jest, tylko podsiad jeszcze. O, ten element właśnie ważny, bo nie dasz rady.
Tylko w crossficie musisz dotykać sztangą do podłogi.
Hubert, podsiad. Po tym wyjściu w górę ugnij nogi, tak, żebyś mógł tą sztangę.
Nie jestem w stanie w tej pozycji.
Załóż pod tego. Wstajesz, klata do przodu, łopatki ściągnięte, opuszczamy, dotykasz pomostu, jedziesz. I ten podsiad. I kładziemy na pomost. I znowuż podsiad. To jest element, który jest to prawidłowo wykonany ruch. Ale muszę wykonać po tym wyjściu w górę podsiad. I cały czas mam ten grzbiet złożony, łopatki ściągnięte i przyjęcie.
Prosto.
Więcej tych elementów, co pracuje. Dobrze. Wejście, śmiało, przyciskaj do uda. Dobrze. I wejście, wyjście, wejście, dobrze i po udzie. Dobre, bardzo ładnie, tak jak teraz. Jak najkrótszą drogą sztanga w górę. Po wyjściu. Dobrze, bardzo ładnie. Bardzo ładnie wszystko pracuje. Noga, grzbiet, barki, ręce. Wszystko jest praca prawidłowa. Tak jak przy rwaniu. Bo to może być rwanie z pomostu, siłowe jest. Bardzo ładnie, dobrze. I po udzie. Teraz jest no super. Tak ma być. To jest prawidłowe wykonanie ćwiczenie. Rwanie, no to wszystko, co tu można powiedzieć. Teraz dopiero zrobiłeś po tych kilku ten pierwszy element. Rwanie powyżej kolan z małym podsiadem. Pierwszy element, który uczymy młodych ludzi, początkujących. Każdego można nauczyć. To jest pierwszy element. Teraz przejdziemy do poniżej. Już troszeczkę utrudnimy ten element rwania. Weź poniżej, Hubert. O, teraz już druga część, czyli łączymy. Jest problem mijania kolan. Jak się dobrze tak nauczy człowiek, później przechodzimy do ostatniego elementu, który już będzie z pomostu, ten co obowiązuje was. Weź teraz z pomostu, Hubert. Dobrze. I już jest cały ruch wykonany, tamten był podzielony na powyżej, poniżej, teraz z pomostu ten, co obowiązuje wszystkich, no, na zawodach, które tam gdzieś jakieś rozgrywają ci ludzie, nie wiem, w różnym wieku. Każdy to może przecież uprawiać. I na koniec jeszcze przysiad, żeby poprawić, bo można przejść nawet z tego rwania Do pełnego siadu. To wszystko.
A gdyby podrzucać na taki, bo to jest jeszcze jakaś nazwa, że wrzuca się sztangę na barki i się z nią wstaje.
Zarzut, tak, zarzut sztangi na klatkę piersiową, zarzut na klatkę piersiową plus góra, nie wiem, unik, wycisko, tak, to jest podrzut.
To jak to się nazywa? To jest podrzut, tak? To jest podrzut. To jest cięższe ćwiczenie, czy to jest łatwiejsze?
To jest ćwiczenie cięższe, bo się dzieli z dwóch elementów, czyli nawet trzeba zarzucić, tu jest problem.
Czyli to nie jest lżejsze ćwiczenie.
Aczkolwiek dużo więcej się podnosi.
No dobrze, ale okej, tylko że bo tu bardziej mówimy o wyczynie, więc czy wstając od razu z przysiadem i z podrzutem to nie będzie lżej?
Bo to 40-50 kg.
Na ilość wykonań?
Nie. Nie, to nie.
Nie. Czyli ta technika jest łatwiejsza.
Tak. Klatkę piersiową ze zwisu powyżej kolan. Też to taki początkowy element, który pozwoli nauczyć względnie dobrze dźwigać ciężary. Powyżej i też podsiad, większy podsiad. Po udzie i podsiad. Nie rozrzucaj nóg. I teraz poniżej jako już drugi element, drugi trening. Tak, siad i podsiad. Też do uda dociskaj. I podsiad, i szybko łokcie, dobrze. I teraz trzeci, o, tutaj zrobił jeszcze podsiad, też jest dobry, ale byśmy ten trzeci zrobili element, który z pomostu. W całości wykonasz ten bój zarzutu na klatkę piersiową z pomostu. Poderwanie, ach, po udzie, przyciskaj trochę barkami do uda. I będzie dobrze. Tak, i szybko łokcie. Zamach, góra na nożyce. Dobrze, może być. Ładnie i wejście. Zamach, wyjście w górę pod sztangę. Sztanga w górę, ty pod nią. Dobrze, bardzo ładnie. Dobra. I rzucamy sztangę na...
A pokaż to jeszcze od punktu wyjścia. Od punktu wyjścia.
Ze zwisu powyżej? Jeszcze raz wyżej. Powyżej. Też ten element. Klata do przodu, bioderka, grzbiet dobrze wciśnięty, głowa lekko do góry. Te plecy muszą być naprawdę dobrze ułożone i mięśni napięte.
A tu szerokość można?
Nie ma luzu. To tak, żeby powyżej. Żeby ręce nie dotykały dłonie do barków. To jest też ważne, żeby nie było styku. Tutaj troszeczkę więcej luzu i swobody. I szybko łokcie zarzuca głęboko. Na obojczyki, za obojczyki i na barki.
Ale to mi chodzi...
Teraz
O, ale od samego dołu, od samej podłogi.
z podłogi, z pomostu.
Tak.
Ciśnij grzbiet, schodzą biodra w dół, łopatki ściąga i po udzie i podsiad. Ciąg po udzie.
Ale dobra, z nożycami do góry chyba.
To zarzuć. Ustaw się, zamach 15 cm kontra, wypchnięcie sztangi i wejście pod nią. To jest dobrze. To są w całości wykonany podrzut. Zarzut z pomostu, z podsiadem, można na siad, wtedy większy ciężar podnieść, jeżeli będzie.